Co się dzieje, gdy dwaj chłopcy uwierzą w istnienie UFO? Wszędzie pojawiają się latające spodki. Zwykli mieszkańcy stają się potworami. Dawne legendy ożywają. Obcy zdobywają władzę w miasteczku. Ciemność zagraża ziemi. Wampiry z kosmosu. Jutro o 10:50.
O co chodzi w tym programie? Chodzi o odgadywanie haseł i rebusów, a dla zawodników studio przygotowaliśmy cenne nagrody. W każdą niedzielę zapraszam do wspólnej zabawy.
O co chodzi? Jutro o 13:30. Telewizja XXI wieku jest już u nas. Pierwsze spotkanie z Big Brotherem. Kim naprawdę jest Wielki Brat? Program, który podbił świat po raz pierwszy w Polsce. Fragmenty zagranicznych edycji. Szczegóły realizacji polskiej wersji. Zasady uczestnictwa w programie. Big Brother. Pierwsze spotkanie. Jutro o 20:25. W Superlidze koszykówki nigdy nie brak emocji. Zapraszamy na kolejny mecz. Philadelphia 76ers zmierzą się z San Antonio Spurs. Mecz NBA w poniedziałek o 15:05.
Sponsorem programu jest Big Star.
Poczuj moc, ujrzyj blask i odkryj piękno swoich włosów. Nowe szampony Nivea Haircare. Innowacyjna formuła Calcium Vitamin Complex wnika w głąb włosów, sprawiając, że każdego dnia stają się mocniejsze i bardziej lśniące. Nivea Haircare. Piękno mocnych włosów.
Czy możesz zauważyć poprawę zdrowia psa, karmiąc go gotową karmą? Tak, jeśli codziennie karmisz go Pedigree. Tylko nowy Pedigree z recepturą Fortivil to unikalna kompozycja witamin i składników odżywczych. Białka potrzebnego mięśniom, węglowodanów dających energię oraz tłuszczów zapewniających zdrową i lśniącą sierść.
Oto dowód. Nic dziwnego, że polecają go najlepsi hodowcy.
Pedigree. Zdrowie, które widać.
Hej, spróbuj!
Crunchips American Cream? Wow, smakują wyśmienicie!
Nowość! Crunchips American Cream. Tylko teraz super cena. Spróbuj!
Człowieku, kiedyś przez 3 godziny wpatrywałem się w łyżeczkę i co? Nawet nie drgnęła.
Ej, no! No co jest, no? Teraz ci go będzie łatwiej przesuwać.
Przesuwać? Ja go próbowałem nie zjeść.
To masz problem z głowy.
Satysfakcja gwarantowana. Hellmann's.
Przedstawiam Państwu produkt najwyższej jakości. Capivit. Nowoczesny lek witaminowy w kapsułkach.
Capivit A plus E. Jakie ma działanie?
Korzystnie wpływa na skórę, włosy i paznokcie. Pomaga zachować urodę i witalność.
Capivit A plus E. Witaminy młodości.
Żeby dłużej korzystać z energii, trzeba używać jej rozsądnie. Dzięki nowej technologii bateria Energizer inteligentnie zużywa energię, działając dłużej zawsze i wszędzie. Energizer Intelligent. Inteligentniejsze użycie energii.
Co jest lepsze od kanapki Big Mac? Dwie kanapki Big Mac. A teraz w McDonald's promocja dla smakoszy. Kup kanapkę Big Mac, drugą dostaniesz za pół ceny. Taka okazja tylko w McDonald's.
Ria Perfect Fit dopasowuje się do kształtu ciała każdej kobiety. Ria Perfect Fit. Perfekcja formy.
Dlaczego tabletki piorące OMO dają czystość nie do pokonania? Ponieważ dzięki unikalnej siateczce piorą równomiernie i docierają wszędzie. Stąd doskonała czystość i ani jednej plamy. OMO wie, co robi.
Czy zauważyłaś, że twoje obiadki nie wzbudzają już entuzjazmu? Chrupiące, złociste raz, dwa, trzy frytki łatwo ożywią twój posiłek bez obierania ziemniaków, bez smażenia, bez wysiłku.
Raz, dwa, trzy. Frytki.
Raz, dwa, trzy frytki. Posiłek szybki.
Tak mi dobrze, tak radośnie, bo mam ciebie. Dziękuję ci za to i dziękuję to merci.
Merci. Wykwintne czekoladki, pieczołowicie dobrane do jedynej i niepowtarzalnej kolekcji.
Merci, tak podziękuję ci. Merci, że jesteś tu.
Neutro Robert Sensitive. Atak.